Cześć wszystkim, witam w kolejnym vlogu. Jak widać, gdzieś zmierzamy. I co? Z tyłu kultywator. Już troszeczkę kolorów nabrał. Z przodu krokodyl do zbierania kamieni, bo są takie wielkie bydlaki. Fotel będzie dawał się w znaki. No ale wizytówka kanału, tak? Ten fotel. Areska przygotowana, przejrzana. Do objechania jakieś 8 hektarów jest. Myślę, że jako tako będzie szło. Są miejsca, gdzie na pewno trzeba będzie omijać, bo są dołki, stoi woda, no a nie będziemy tam fisiować i się grzebać w tym wszystkim. Tam, gdzie woda się ominie. Takie są właśnie wiosenne zasiewy na Mazurach. Nie wszędzie da się zasiać. Praktycznie na każdym polu coś trzeba omijać. I co? Widzimy się na polu. Rozłożymy sobie sprzęta teraz. Miałem dorobić tu jeszcze hydrauliczne składanie, ale jakoś tak trochę czasu brakowało i też... A co tu nie idzie? I też trochę chęci. Ta strona coś się tak ciężko składa. Będę musiał tam rozszerzyć te dwa płaskowniki. Babach. Cyk, fuch. Kultywator przerobiony z 2,1 metra, tu jest podstawa. Dospawane 2-metrowe skrzydła. Plus te cztery profile dają nam 4,42 dokładnie szerokości. No załóżmy 4,40, już tam nie idźmy w te jednostki. Ustawić teraz głębokość. A, odblokować EHR. Zróbmy wstępnie na 15%. Do 10.
Dobra, chyba będzie szło. Tutaj mamy piasek akurat, gdzie teraz jedziemy. Tu nie ma jakiejś tragedii, tam dalej już te jasne to jest glina. Ogólnie na tym polu będzie mieszanka zbożowa. Można by było jeszcze bronę z tyłu doczepić, ale będzie siane z agregatem, także niekoniecznie. Wjeżdżamy teraz na glinę. Trzeba trochę cięgło rozkręcić. Powiem wam, że jako tako idzie. Na tamtym poprzeczniaku jest takie miejsce, gdzie no jest ze skosa i jak puknie do rzuciu, w tych rowkach stoi woda. Tutaj drogowcy troszeczkę gałęzi narzucali z boku i się zaciągnęło. Nasi byli. Jakoś to robi. To i tak pierwszy wjazd to jest taki, aby tylko zerwać tą wierzchną warstwę. Później już chyba poleci agregat z wałkami na to, na zeskosa, na szagę tak zwaną, żeby zarównać jako tako, no i siew z agregatem.
O, teraz tył trochę lepiej robi, bo wcześniej praktycznie na wierzchu szedł. Tutaj mamy taki dołek, taki niepozorny. Nie dość, że jest dużo kamienia, bo tu chyba kiedyś jakieś bagno było, dużo kamienia. To i taki, nie wiem co to za ziemia, ale taka jak gąbka jest. Strasznie wodę pije, no i ciężko wjechać. Ciągnik jedzie jak chce, ale jakoś powoli to uprawimy. Jak nie przejedziemy, no to będziemy się cofać i omijać. I co, jakieś 3/4, 2/3 załóżmy pola mam zrobione. Zostało mi tutaj, nie wiem, może z 50 metrów w tamtą stronę. I zaczynają się no problemy. Tutaj teraz będziemy z góry jechać. Widać, taki jest placek. Z prawej strony kolejne można zobaczyć. Nie wiem, czy widzicie to co ja. Przetrę szybkę wam. Tutaj jest bagienko i po nieużytku też jest mokro i nie chcę tam jeździć, bo tam strasznie płytko drena jest, tak o. I nie chcę po prostu ryć, żeby tego nie przerwać. Oddzieliłem to tak i tak jak przejeździłem w tamtą stronę, tak chyba zostanie takie okienko. Później to doprawię sobie, jak już obeschnie. Może gdzieś będzie, bo teraz uprawiamy, mamy, który dzisiaj jest? Kurna, nie zobaczę, a jest 20 marca. Gdzieś będziemy w przyszłym tygodniu siać, to myślę, że może obeschnie, może nie. A jak nie, to gdzieś z 2 tygodnie po siewie przyjadę tutaj z kultywatorem albo z talerzówką i po prostu to zjeżdżę i dosieję. Będzie no 2 tygodnie różnicy w siewie. Ale po prostu no nie chcę zostawiać takich placów nieuprawionych, bo później rośnie chwast i to się rozsiewa po polu. Gdzie dam radę przejechać, to przejeżdżam. Tam już zrobiłem taki cypelek. Tutaj zrobię też taki cypelek, mam oddzielony w tamtą stronę. Tak jak zacząłem się ryć od bagna, tutaj cały czas jest kolejna w ten. Aż od tego bagna do poprzeczniaka jest kolejna. Tutaj tak samo można zobaczyć, są kolejne. Niby wydaje się, że jest sucho, ale pod spodem jest mokro i co? No ale przeciągam ten kultywator, zawsze te zęby coś tam trochę zruszą, niech to schnie.
Tamta strona luks, naprawdę. Do połowy pola to no myślałem, że całe tak będzie, no ale tutaj to wiedziałem, że nie przejadę, no to już to sobie odliczyłem. Myślałem, że ten dołek w 100% zrobię, no ale no nie da rady, no. Taki mamy klimat. Tutaj atakuję to z góry, bo obecnie teraz stoimy z góry. I atakuję to z góry, no bo pod górę większa kolejna się ryje. Zresztą sami zaraz zobaczycie, co się dzieje. Masło, a z góry. Ani to dołek, ani nic. Nie wiem, czy to taka ziemia jest, czy co. Tutaj dużo kamienia strasznie. Tu pod górę muszę sobie jedyneczkę włączyć, bo dwójką mi nie wciągnie. Kurzy się. W jednym miejscu mokro, bagno, w drugim się kurzy. Mazurska ziemia właśnie to jest. Teraz mokro pod spodem. Bronami nie wiem, czy by tak zrobił dobrze jak tym kultywatorem. Może coś tam by pociągał, poprzeciągał. Ale myślę, że kultywator tutaj lepszą robotę zrobi niż brona. Pszenżyto, które czeka na drugą dawkę. Idą mrozy, to wykorzystamy sobie te mrozy, będziemy sypać drugą dawkę, żeby nie rżnąć kolejn.
Mokro. Ciekawe, czy to się uda zasiać w ogóle w przyszłym tygodniu. Pewnie będziemy czekać. Gdzieś początek kwietnia dopiero. No bo to nie przeschnie. No już powinna wychodzić.
PKN Orlen wiadomość dla kierowców.
Ekstremalne warunki tak zwane. Przejechałem już na kawałek, tutaj mamy pół hektara. Dzieli te pola rów. Taka elka. Jest tutaj też taki zamoklak. Zresztą zaraz sami zobaczycie. Właśnie w niego wjeżdżamy. Ale tutaj odkąd pamiętam to tak było. Ciekawe, czy będzie lepiej niż tu. To są takie miejsca, gdzie jest ciężko. Tu zaraz wyjedziemy. I cyk, i elegancko idzie.
Jakbym miał czekać, aż te dołki wyschną, to tutaj na glinę teraz wjeżdżamy. To kultywator tylko po wierzchu by poskrobał i by tyle było roboty. A tak ładnie się rozsypuje. Chyba idealna wilgotność tak na glinie, żeby to rozwalić, rozsypać. Przeciągnę sobie po bruździe jeszcze raz. Tutaj góreczka taka mokra trochę. Ale to nie przeszkadza. Już rezerwa się świeci. Taka full rezerwa. 80 litrów spaliła na 8, 8,5, 9 hektara tutaj jest. No to spalanie 10 litrów na hektar. Chyba nie jest dużo. I co, trzeba będzie jeździć, obserwować tą wilgotność. Czy to coś się robi. Teraz będą przymrozki, to ładnie ściągnie tą wodę. A jeszcze kamienia w łyżce wożę, nie wyrzuciłem. Zrobimy to teraz.
Twoje zdrowie RMF24 Pół godziny natomiast zyskaj gorące dzięki czemu
Cyk, fuch.
Ostatnie przejazdy. Więc tak. Oczywiście kończymy vloga, robota na polu się kończy, to i koniec vloga. Ja zapraszam na fanpage, Facebook, Instagram. Myślę, że film wam się podobał. Linki do fanpage'u w opisie standardowo. I co? Podobało się? Łapeczka w górę, się nie podobało, łapeczka w dół. Wedle uznania. Subskrypcja i dzwoneczek, jeśli chcesz być na bieżąco z powiadomieniami o filmach. Ja się z wami żegnam i do następnego vloga, pewnie na tym polu, więc trzymajcie się, na razie i cześć!